Cześć wszystkim! W ostatnim czasie bardzo popularne zrobiły się magazyny energii, stacje zasilania, czyli takie przenośne, mobilne urządzenia, dzięki którym możecie sobie zasilić dowolne urządzenia, które normalnie byście podpinali do sieci w mieszkaniu. Możecie też podpiąć do takiej stacji telefon. No wiecie, każdy chyba zna powerbanki, tylko teraz te powerbanki stały się bardzo hardkorowe. Ostatnio napisała do mnie firma bluetti z propozycją, iż dadzą mi na testy właśnie taką stację zasilania. Uznałem, że może to być ciekawy materiał, ponieważ zawsze mnie ciekawiło, na przykład czy te parametry są spełnione, jak wygląda teraz ta technologia cała. Miałem możliwość, także wziąłem. W tym odcinku rozpakujemy tą oto stację, sprawdzimy rzetelnie parametry, czy to, co deklaruje producent, ma odzwierciedlenie w rzeczywistości. No i co tu więcej gadać, przechodzimy najpierw do rozpakowania, a później do testu. Zobaczmy, zobaczmy, jak to w ogóle... Co? Jak ja to mam wyciągnąć? Halo? Jest to model Elite 200v2, bo tam są oczywiście różne modele. O! Cyk, cyk, cyk. Tutaj mamy pudełeczko z QR kodem. Pewnie tu będzie jakiś przewód. Aha, tak, miałem rację. Przewód zasilający, pewnie do ładowania. A tutaj... Aha, tutaj mamy jakiś taki dziwny przewód. Aha, to jest chyba do paneli fotowoltaicznych. Instrukcja obsługi. Mamy w końcu samą stację. No dobrze, co widzimy z przodu urządzenia? Mamy jakby tutaj raz, dwa, trzy, cztery sekcje. Może zacznijmy od tej tutaj najważniejszej, czyli mamy tutaj wyjście 230 V do prawie 3 kW. To jest bardzo dużo. Przecież to jest ekstra mała skrzyneczka, zmieści się wszędzie. Pojemność deklarowana samej baterii, to też warto wspomnieć, to 2073,6 Wh. Mamy tutaj DC output 12 V, tak jak mamy w samochodzie, po prostu tak zwana zapalniczka, <laughs> wyjście takie samochodowe. Mamy tutaj wejście, to jest właśnie to wejście, do którego sobie możemy podpiąć panele fotowoltaiczne tutaj tym złączem, lub też możemy sobie ładować zasilaczem, czy tam z alternatora. Dobrze byłoby trochę zwiększyć to napięcie. Im większe napięcie, no to mniej prądu potrzebujemy i jest większa moc ładowania. Wyjścia, USB, wszystko tutaj, jak jeśli chodzi o jakość wykonania, wydaje się to takie solidne i masywne. No to co, no nie czekając dłużej, odpalmy sobie maszynę, zobaczmy, co nam pokaże. O, coś się uruchamia, słychać wentylatory.
No i proszę bardzo, fabrycznie przychodzi do nas ta stacja naładowana na 30%. Chyba wiem, co sobie wepnę na pierwszy ogień, bo już mnie kusi, żeby tutaj wpiąć. Najbardziej problematyczny typ odbiorników to są właśnie odbiorniki indukcyjne. Mam tutaj, tak się składa, pompę ciepła mini, układ takiej klimatyzacji z lodówki, który tam kiedyś robiłem. No i wszyscy wiedzą, że sprężarka w piku na to uzwojenie rozruchowe potrafi na tyle mocno jakby wziąć prądu, że światła nawet domu przygasają, więc zobaczymy, czy sobie z takim tąpnięciem poradzi nasza stacja zasilania. Już tutaj wpiąłem, także co, uruchamiamy. Dajemy jej chwilę i tutaj jak nacisnę teraz ten przycisk, to powinno nam się załączyć wyjście i powinna uruchomić się nasza sprężarka. Uwaga, 3, 2, 1. No i co? Włączyła się bezproblemowo. Tutaj mamy parametry. Fajnie, że podaje, jaka moc aktualnie jest tutaj pobierana. I zresztą sobie to możemy sprawdzić, czy te wartości się tutaj pokrywają z innymi. Czekaj, damy sobie tutaj z innymi tutaj miernikami. Zobaczmy. No i widzicie? Tutaj jest całkiem inna wartość. Podejrzewam, że pewnie ma to związek z tym, iż z rodzajem mierzonej energii. Ja nie wiem, czy przypadkiem ten licznik nie mierzy na przykład tylko energii mocy czynnej. No, to może być taka zagwozdka. Zaraz podepniemy farelkę i zobaczymy, czy będzie to samo. No bo tutaj ewidentnie mamy 159 watów, a tutaj mamy 88. Więc podłączymy teraz obciążenie rezystancyjne typowo. Dobra, mamy 1862, 1848. No i zobaczcie, tym razem wartości się pokrywają, widzicie? W ogóle jeszcze nie sprawdziłem wagi. Słuchajcie, no ja to tak wszystko bym wszystko chciał szybko. Zmierzmy sobie, ile waży taka stacja, ponieważ to jest niewiarygodnie ważny czynnik. No tak, waga to 24 kg tutaj i 250 gramów gdzieś jakieś, niecałe 25 kg. Dobra, sprawdzę sobie złącze ładowania. Tutaj wepnę się tak <laughs> na krótko po prostu, tutaj plus, tutaj damy minus. No i co? Na razie sobie zmniejszę napięcie do zera. Wepnijmy nasz wtyk.
No i zwiększmy chociaż do tych 12 V. No i zobaczcie, co się dzieje. Zobaczcie, przyciążyło nam zasilacz. Jest pobierany prąd i tutaj mamy, z jaką mocą ładuje się nasza stacja zasilania. Aktualna moc ładowania to 60 około watów. No bo jak sobie pomnożymy tam 13 razy 5, no to wychodzi właśnie około tych 60. Zwiększmy sobie na zasilaczu, na przykład dajmy sobie 30, czyli maksymalna moc zasilacza. Powinno to być około 150 watów. Te tutaj wskaźniki wskazują prawidłowe wartości. Teraz przetestujmy sobie wyjście DC 12 V. Tutaj mamy 10 amperów podane, czyli 120 watów maksymalnego obciążenia. Teraz będzie taki mały paradoks trochę, <laughs> ponieważ wykorzystam to wyjście DC na zapalniczkę, aby zasilić i znowu zwiększyć do 230 inną przetwornicą, żeby zasilić i po prostu przyciążyć to wejście na to 100 watów, bo nie mam takiego odbiornika. Wepniemy sobie. Mam tutaj taką dużą żarówkę 150, czyli to będzie ponad 150 watów. Podejrzewam, że może wywalić błąd niestety na tej żarówce, no ale <laughs> jeśli to uruchomi, to znaczy, że jest o wiele lepiej niż producent deklaruje. O! No patrzcie się, ciągnie! 160 watów! Czyli tutaj się naprawdę nie ma do czego przyczepić. Mamy 12,5 V przy włączonym obciążeniu, z wyłączonym obciążeniem 13,4, czyli jak widzicie napięcie troszeczkę przysiada. To wyjście działa bez zarzutu według mnie. Przechodzimy teraz do wyjść służących do ładowania urządzeń typu USB. Dobra, przełączyłem się na chwilę na kamerę. O, tutaj mamy szybkie ładowanie. Zobaczcie, na tym przewodzie. Mamy 22 waty. Dobra, no tutaj no to wiadomo, możecie sobie podpiąć nawet 4 odbiorniki naraz i będziecie mieli ładowanie. Właśnie, przejdźmy sobie teraz jeszcze do aplikacji, skoro już nagrywam kamerą. Dobra, instalujemy aplikację. Zaraz sobie zobaczymy, co tam nam powiedzą. No i zobaczcie, tu tak wygląda ten panel. No i mamy tutaj właśnie wszystkie informacje, te co na wyświetlaczu. Mamy tutaj zdalne wyłączanie, wyłączanie. O, zobaczcie, widzicie? Możemy sobie Przenieść, tutaj włączyć, wyłączyć, wyjścia. O, zobaczcie, widzicie? Dobra, a co do pozostałych ustawień, no to mamy tutaj właśnie takie ustawienia jak standardy pracy, czyli może pracować jako UPS. O, tutaj mamy funkcję powerlifting, czyli że możemy jeszcze więcej wyciągnąć chyba chwilowej mocy, jeśli chodzi o maksymalne dopuszczalne obciążenie. Tutaj mamy tryby Eco, tutaj mamy właśnie Eco Shutdown 4 godziny. O, screen, czyli po jakim czasie się wygasza ekran. Ja właśnie nie chcę, żeby się wygaszał, więc daję nigdy i zobaczcie, ekran się włączył. Version, powerlifting i tutaj jeszcze charging mode. Widzicie? Charging mode to jest właśnie trzy tryby ładowania. Jest to ważne, ponieważ jak chcecie się, znaczy na przykład macie na przykład fotowoltaikę i jest taki pochmurny dzień, ale jakieś tam 500 watów, czy tam 800 watów Wam fotowoltaika produkuje, no to sobie ustawiacie silent i wtedy pobiera maksymalnie z sieci chyba 800 watów. Standard to jest około 1 kW, a turbo to jest właśnie ultra szybkie ładowanie, 1,5 godziny chyba się do fulla ładuje taka stacja zasilania. Zobaczcie, tryb turbo, już mamy ponad 2 kW mocy, ale zauważyłem, że to tak stopniowo się rozkręca, wiecie, to nie jest tak, że od razu dowala tym prądem, tylko tak stopniowo to idzie. Może to z racji na baterię, żeby ją oszczędzać, wydłużyć jej żywotność. Zobaczmy w ogóle pod termowizją, jak to urządzenie się zachowuje. To jest stacja, widać, że tutaj jest najcieplej. Tutaj jest w granicach 27, 28 stopni. Tutaj od góry jest chłodno. 18, bo tyle mam gdzieś we warsztacie. Tutaj jest najbardziej ciepło, bo to jest wydmuch gorącego powietrza. Zobaczcie, tutaj czuć, że dmucha gorącym. Teraz rozładowuję naszą stację do zera, aby sprawdzić, ile potrzeba energii na naładowanie jej do pełna. 2% zostało. Grzeje ładnie grzejnik. Procent, ostatni procent. No i odcięcie. 0%. Jest komunikat. Resetujemy licznik. Przewód zasilający. Pamiętajcie, że jak będziecie używać zamiennego, żeby był przyzwoitej grubości. Tutaj duże prądy płyną. Do 10 amperów. Dobra, i uwaga, cyk.
Dobra, a więc ładujemy nasze urządzenie. Zobaczcie, ładowanie dobiega już końca. Moc się tutaj przy końcu też już zmniejsza. No zobaczcie. Praktycznie całe urządzenie tutaj nie jest nagrzane. Tutaj jest tylko ciepłe. 30 stopni, no i na wydmuchu będzie właśnie około 40 pewnie. No, 40 stopni. Czyli taki malutki grzejniczek trochę, no nie? Dmucha tutaj ciepłem. Wiecie, jaki jest hit? Że to urządzenie od zera do pełna <laughs> naładowało się zaledwie 1 godzinę 10 minut. Ile energii zużyliśmy na naładowanie? 2,5 kWh prawie poszło na szybkie ładowanie. Słuchajcie, no jest to dobry wynik, biorąc pod uwagę, że było to ładowanie w trybie ekstra szybkim. Nie uzyskamy w życiu sprawności stuprocentowej ładując takie urządzenie, czyli to, co damy, to nigdy nie będzie wynosić to, co dostaniemy z powrotem. A propos tego, co dostaniemy z powrotem, teraz przełączamy licznik tutaj. Z powrotem zerujemy licznik i sprawdzimy, ile wyciągniemy z naszego magazynu. Obciążeniem będzie farelka, która ma moc 2000 watów. Dobrze, podłączamy. Ustawiamy tutaj na dwójeczkę. O. No i co? Uruchamiamy, rozpoczynamy test. No i farelka już idzie, żeby tutaj była jasność. No pobór mamy niecałe 2 kW. Zobaczcie, te wyniki się tutaj pokrywają mniej więcej. Także widzimy się po prostu, kiedy nasze urządzenie się znowu do zera rozładuje. Godzina i 6 minut to czas, przez który działał nasz odbiornik, pobierając moc około tam tych 2 kW. Zobaczmy, ile energii uzyskaliśmy. Zobaczcie. Zobaczcie to. Ponad 2 kWh. Jeszcze biorąc pod uwagę, że była jakaś tam strata na przetwornicy, to faktycznie, to realnie jeszcze większa jest ta pojemność. Także jestem zdumiony tym, że faktycznie byliśmy w stanie osiągnąć taką wartość. Słuchajcie, moi drodzy, Jest naprawdę dobrze, jeśli chodzi o te wszystkie tutaj wyjścia. Wszystkie parametry się zgadzają. A teraz, moi drodzy, przeprowadzimy ekstremalny test tej oto stacji. Zobaczymy, czy uciągnie takie narzędzia jak spawarka. Tutaj mam przewody do spawarki, a przewód sieciowy mam, słuchajcie, moi drodzy, tutaj. Tutaj mam przewód od spawarki. Podepniemy sobie i włączymy od razu. Zobaczcie, jest pobór, jest pobór. Spawarka się uruchomiła. Także co? Zaraz sobie na szybko coś spróbuję. Spróbuję pospawać, obstawiajcie. Wytrzyma czy nie wytrzyma. To będzie naprawdę hardkorowy test. No to co? Lecimy z tematem. Lecimy z tematem, moi drodzy. Próbujemy. 80 amperów. <laughs> Nie mam pytań, idzie. Normalnie idzie. Dobra, ciągniemy spawa. Całego. Dobra, 80 amperów uciągło, ale dajmy stówę. Tu już może być ciężko. Może już wybić przy stówie. To jest aż za duży prąd do spawania, no ale dobra, zobaczmy. Co jest grane? Czemu? Czemu nie wybija zabezpieczenia jakiegokolwiek? Dobra, dowalmy 120, teraz już musi. Ale tym prądem to już się nie powinno spawać, bo to jest za duży prąd, jak na ten drut. Dobra, ja nie wiem, co jest grane. Mogę normalnie spawać. Słuchajcie, można normalnie spawać. Nie mam pytań. Tak się prezentuje moje stanowisko do obciążania. Zamontowałem sobie tutaj licznik energii, ale tylko po to, ponieważ nie wepnę takiej oto wtyczki do tego gniazda, bo to jest jakieś takie wydziwiane trochę. Tutaj mam jakieś stare po prostu złącze. Dlatego sobie wepnę poprzez licznik energii. Przy okazji skontrolujemy, czy się tutaj zgadza, pokrywa wszystko. Najpierw włączymy sobie farelkę. No tu mam zwiniętą przeduszkę, tak nie powinno być, ale to jest tylko chwilowo, tak? Także co, farelka uruchomiona. Pobiera nam się prawie tutaj 2 kW. Uruchamiamy suszarkę. Mamy już 3 kW! 3 kW mocy, słuchajcie. I włączamy jeszcze żarówkę.
Świeci! 3100 watów. No to jeszcze uruchamiam wiertarkę stołową. O, dobra, zadziałała przeciążeniówka. Zadziałała w końcu. Czyli jak już chciałem włączyć wiertarkę, to już zadziałało zabezpieczenie. No i co teraz? Jak to zlikwidować ten alarm? Trzeba tutaj nacisnąć chyba przycisk i jeszcze raz po prostu włączyć, tak? Zaraz się powinno nam załączyć. No, idzie tylko farelka. Funkcja powerlifting jest włączona, o czym świadczy ta tutaj ikonka. Powtórzymy sobie ten sam test i zobaczymy, czy nam zdąży tutaj uruchomić, zdoła uruchomić wiertarkę stołową. Czyli tak, farelka, czekajcie, trzeba załączyć w ogóle, o. No, żarówka się świeci, 150 watów, farelka do tego nam dochodzi, suszarka, mamy pobór na poziomie 2,5 kW, czyli obniża nam napięcie. No i jeszcze wiertarka. Ale wiertarka też idzie, słuchajcie. Okej. Do ilu nam obniża napięcie? To jest pytanie. Do 200 V, widzicie? Czyli ta funkcja powoduje, że im damy wyższe obciążenie, tym to napięcie będzie bardziej spadać. Czyli ta funkcja to jest nic innego jak po prostu takie zabezpieczanie się przetwornicy, według mnie. Zabezpieczanie się przetwornicy. Lepiej tej funkcji nie używać, ponieważ jeśli jej nie używamy, to mamy stabilne napięcie 230 V, a jak używamy tą funkcję, to napięcie nam siada jakby na sieci, tak? To napięcie nam siada, więc lepiej nie używać tej funkcji, przynajmniej jak dla mnie. Wystarczająco, nawet więcej, widzieliście, że było ponad 3 kW chwilowo, także super sprawa, bo producent deklaruje, że tutaj możemy maksymalnie 2600 watów, a my tutaj prawie 3, nawet ponad 3 kW ciągliśmy mocy. Także nie mam do czego się przyczepić, jeśli chodzi o dane techniczne tego urządzenia, wszystkie są spełnione. Sprawdzamy tutaj teraz stabilność. Ja włączę. Tutaj zaraz się włączy odbiór. No jest sinusoida.
O, no i 50 Hz jak w pyk strzeli.
Tak jest. Jak sami widzieliście, sinus jest. Pojemność jest nawet większa niż deklaruje producent według tego miernika, bo tym tutaj to badaliśmy. Teraz jeszcze pokażę Wam, do czego można i fajnie jest wykorzystywać takie urządzenie. Damy tu, cyk.
Nagraj, ile mocy bierze na wyświetlaczu. Kurde, patrzcie, zimno na polu, przymrozki, w aucie nienagrzane, pyk, odpalamy farelkę, zarąbiście, no nie? I już nam grzeje w samochodzie. W takim tempie to się zagrzeje raz, dwa, jademy. Super sprawa. Zobaczcie, no co, da się? Da się. Farelka jest, 0 stopni na polu, silnik zimny, a ja już w środku mam gorąco. A tutaj podaję Wam przykład jeszcze jednego bardzo fajnego zastosowania takiego magazynu. Zobaczcie, tutaj mam jakby no, taką rozdzielnicę prądu, tak, elektrycznego. I mam tu takie przełącze na agregat. Jest to zupełnie tutaj osobny przełącznik zrobiony. U góry jest sieć, na dole jest agregat i tu jest wejście właśnie do podłączenia pod agregat. Nieraz się zasilaliśmy już z agregatu. To tutaj widzicie, dość długa przedłużka była. Lecz teraz zamiast agregatu taszczyć, hałasować sąsiadom, można podpiąć bezpośrednio do magazynu energii. No i zasilamy cały dom tak naprawdę. Oczywiście trzeba mieć na uwadze to, żeby nie przeciążać instalacji, czyli nie włączać na przykład pralki i żelazka razem, żeby nie przekroczyć tych 3 kW mocy. Jest to też poniekąd oszczędność, ponieważ na przykład przez dzień, kiedy mamy nadmiar energii z fotowoltaiki, można sobie ręcznie przełączyć, naładować ten magazyn. Można sobie równie dobrze tutaj wpiąć bezpośrednio fotowoltaikę dodatkową, która dodatkowo nam jeszcze doładuje stąd ten magazyn. No to jest idealne rozwiązanie, słuchajcie. Weźcie sobie na przykład to, że ktoś ma na przykład domek i chce być niezależny energetycznie. Ma takie coś i to jest tak. Inwerter i magazyn energii w jednym, po prostu ma prąd cały czas, bo tam niewiele trzeba do takich domków letniskowych. Doładowuje z fotowoltaiki, a jeśli to mu nie wystarcza, to ma mały agregat i doładuje sobie tym agregatem w przeciągu godziny, a później ho, ho, wystarcza to na długo, no bo 2 kWh to jest dość duża pojemność. Przy tym obciążeniu, co tutaj jest aktualnie, 500 watów około, no bo tam jeszcze pewnie lodówki i inne rzeczy są powłączane, no to jeszcze pociągnie nam akurat do wieczora 2 godziny ten magazyn. Co mogę powiedzieć o tym urządzeniu? Jest to na pewno nowa technologia, która coraz to bardziej tanieje, to warto mieć na uwadze. Te ogniwa są coraz bardziej dostępne, LiFePO 4, czyli ogniwa litowo-żelazowo-fosforowe.
Cechują się one dużą pojemnością, małym rozmiarem, no i też swoje ważą, no ale bez tego, no to wiadomo, coś kosztem czegoś. A propos samego urządzenia, uważam, że to jest bardzo dobry sposób, jeśli ktoś ma mały domek letniskowy, czy też kampera, nie wiem, chociażby nawet sobie busa na kampera przerobi, no nie? I potrzebuje tutaj mieć taką centralkę sterowania wyjścia 230 V, czy tam do ekspresu, czy do, nie wiem, no to sobie musicie sobie dopowiedzieć sami. Każde urządzenie tutaj wepniecie, bo jest czysty sinus, oscyloskop nie kłamie, 50 Hz, możemy sobie zmienić nawet na 60 w ustawieniach. No i co mogę powiedzieć, no ten magazyn chyba obecnie kosztuje około chyba 1100 euro, 1200. Możecie go zakupić przechodząc do linku w opisie, jeśli oczywiście chcecie. Nikogo tutaj nie będę zmuszał do zakupu, to jest tylko i wyłącznie recenzja, no i test tego urządzenia. Ale dzięki Wam, że wytrwaliście do końca. Trzymajcie się, do następnego, cześć!